Emocje nam e, będą parowały na pewno.
Z numerem sto sześć witamy na starcie Ryszard Stasik i Kacper Gorzała. Uśmiech jest, czyli chyba wszystko gra.
Tak, oczywiście, uśmiech jest, zapowiadają się fajne zawody. No jedziemy pierwszy raz, więc tym bardziej jesteśmy tutaj ciekawi, jak to wszystko przebiegnie i jakieś doświadczenie.
Wielkie doświadczenie, ale doświadczenie będzie zebrane, jak będziecie na mecie i tego życzę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia na mecie. Ryszard Stasik, Kacper Gorzała.
No i czekamy na kolejną załogę z numerem sto siedem.
Tylko nie mogę tak skojarzyć. trzynaście trzynaście.
Załoga z numerem sto sześć, Stasik i Gorzoła. Witamy serdecznie, proszę wyjść, zapraszamy. Pamiątkowe medale. Gratulacje wielkie, jest meta. Czy jesteś zadowolony? Jak się jechało?
Oczywiście, jestem zadowolony. Niedużo brakło mety, by nie było, ponieważ mieliśmy małą przygodę, odwiedziliśmy.
Na, na którym odcinku?
Pomóż, piąty, piąty, piąty odcinek, nie dohamowaliśmy pewnego zakrętu, ale kibice stanęli na wysokości zadania. Chcieliśmy im za to y, podziękować gorąco z tego miejsca, bo byśmy nie dojechali, a jednak moc kibiców jest wielka w takim.
Jest wielka, dokładnie, i czekają i są tutaj z nami. Serdeczne gratulacje, dziękujemy Wam bardzo i meta jest, drodzy Państwo, dzięki kibicom. Wielkie brawa. Z numerem sto osiem Tomasz Kobyl.